Cześć, witajcie. W dzisiejszym filmie pokażę Wam Fiata z kolekcji De Agostini w skali jeden do ośmiu, którego zaczynam składać. Mam pierwsze dwa numery. Porównamy to z Fiatem sto dwadzieścia sześć z tej właśnie kolekcji oraz z Warszawą, którą zaraz Wam pokażę. Pierwszą część złożoną. Myślę, że wygląda podobnie. Teraz zobaczycie Warszawę. Grzegorz ma Warszawę z tej kolekcji u siebie. Oprócz tego ma Poloneza i Fiata sto dwadzieścia sześć P. E, jeszcze nie złożone. Natomiast jest to bardzo ciężki model. Modele są duże, fajne, mi się bardzo podobają. Nie mogę się doczekać, aż całego Fiata złożymy. E, jeżeli będziecie chcieli, to zrelacjonuję to wszystko na moim kanale. Można zacząć składanie takiego dużego Fiata e, albo w wersji jeden do osiem, albo w wersji jeden do jeden. Natomiast, żeby złożyć takiego Fiata w wersji do jeden do jeden, to będzie wyglądało tak. Pytanie, czy będziemy korzystać z takich gotowych części, czy zostawimy to wszystko naszemu blacharzowi lakiernikowi. No ja bym się nie pokusił na takiego dużego Fiata, żeby go wyremontować, żeby go zrobić. Nie mam na to czasu. Skupię się na sto dwadzieścia sześć cały czas. Natomiast zawsze moim marzeniem było, żeby mieć takiego Fiata w jakimś fajnym modelu. Więc trafia się idealna okazja. Mamy dwa pierwsze numery, które przyszły. Eee, w tych numerach znajduje się pas przedni, który będziemy za chwilę składać, jak i pokrywa e, silnika, którą też zaraz będziemy składać. Ale żeby nie być gołosłownym, sprawdzimy to na przykładzie Fiata sto dwadzieścia sześć P z tej samej kolekcji. Pokażę Wam jeszcze plakaty, które, które przyszły tutaj wraz z numerami. E, pokażę Wam szczególnie jeden, który mi się podoba i który na pewno znajdzie miejsce u mnie w garażu. Zaczynamy od złożenia pasa przedniego i maski, a, a później to wszystko porównamy z Fiatem sto dwadzieścia sześć P. Macie wzory na reflektorach, które nie mogą być pomieszane, ale z drugiej strony jest fajnie, bo są różne mocowania na wcisk, czyli różne szerokości, więc nie idzie się tak de facto pomylić, ale ja wolałem sobie to przeczytać i e, sprawdzić dobrze, że zamiast dwa razy to ściągać, rozkręcać, więc chwileczkę mi zeszło, wy będziecie mieli już łatwiej. Powiem Wam tak, złożenie tego wszystkiego zajęło mi niedużo czasu, jest to bardzo fajna sprawa. Jeżeli chcecie taką kolekcję sobie zaprenumerować, na dole macie cały opis, macie link, macie e, kod promocyjny, dzięki któremu przy prenumeracie dostaniecie dodatkowe prezenty. Sprawdźmy jeszcze teraz model sto dwadzieścia sześć, jak wygląda w całości. Ja to zapronem, zapron, zapro, Ja zaprenumerowałem ten model, także na pewno całość zobaczycie, jak wszystkie numery przyjdą u mnie na kanale, jak on wygląda. Eee, porównamy to z dużym Fiatem prawdziwym. Zobaczcie, w Fiacie sto dwadzieścia sześć P macie między innymi otwieraną szybę. Macie też składane, rozkładane fotele. Fotele są zrobione z miękkiego plastiku i rzeczywiście przypominają w, tak jak w prawdziwym modelu. Świecące światełka. Mamy dodatki z prenumeraty, czyli mamy zbiornik na benzynę, mamy koło zapasowe, pompka, uchylne trójkąty. Tak się otwiera tylną klapę. I mamy tutaj cały silnik. Jest zakurzony, bo ten model stał na półce przez długi okres, nie jest jeszcze wyczyszczony. No, silnik jest fajnie odzwierciedlony. Maska przednia z dużego Fiata jest wielkości, jest większa od dachu malucha. No będzie większy. Będzie gdzieś tak stąd, dotąd. A ten maluch, on jest naprawdę ciężki. To się tak wydaje, ale waży. Waży swoje, to zakres pracuję nawet, patrzcie. A także wybór należy do Was, ja sobie będę składał. Więc dzięki za dzisiaj, czekajcie na kolejne filmy. Mamy w zanadrzu encyklopedię sto dwadzieścia sześć, niedługo będzie diesel, em, będzie Hayabusa, będzie dwa litry turbo. Może ten duży Fiat też się pojawi. Ten duży Fiat, sami możecie zobaczyć, bardzo ładny egzemplarz. Występował w jednym filmie i w jednej kampanii społecznej, czyli był jakby dwa razy w telewizji. Jeżeli wiecie, w jakim filmie grał, bądź w jakiej kampanii, to skomentujcie, zostawcie komentarz i podzielcie się tym. Jeżeli chcecie, żebyśmy nagrali z tym dużym Fiatem osobny odcinek, no to zapraszam, dajcie nam znać, a pewnie taki odcinek zrobimy. Dajcie znać, czego chcecie. Według mnie jest bardzo piękny. Do zobaczenia.